Cześć! Witaj na kanale Freak Toys. Wielkimi krokami zbliża się premiera filmu Godzilla versus Kong i właśnie z tego powodu w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci ogromną figurkę króla potworów Godzilli. Podobno rozmiar nie ma znaczenia, ale w przypadku naszego dzisiejszego bohatera ma i to duże. A więc rozsiądź się wygodnie w fotelu i zaczynajmy naszą wspólną podróż do Monsterverse. Zapraszam Cię do recenzji. Pewnie zastanawiasz się, skoro będzie nowy film, a co za tym idzie nowa seria zabawek z nim związanych, to dlaczego recenzuję figurkę z poprzedniego filmu, jakim był Godzilla Król Potworów? A to dlatego, że nowa figurka przedstawiająca Godzillę nie przypadła mi do gustu. Pokażę Ci teraz dlaczego. Pierwsza rzecz to kolorystyka. Nowa Godzilla będzie miała niebieski grzbiet oraz błękitny odcień skóry i wygląda to dosyć średnio w porównaniu z naszym dzisiejszym bohaterem. Natomiast druga rzecz to wielkość. Nowa Godzilla będzie kilka centymetrów niższa od Godzilli, którą widzisz teraz. To właśnie te dwa czynniki przekonały mnie do wyboru. Sprawdźmy więc teraz, jak prezentuje się opakowanie naszego dzisiejszego bohatera. Na przodzie opakowania umieszczono wielkie zdjęcie przedstawiające Godzillę, poniżej małe logo Monsterverse, jeszcze dalej zobaczysz logo filmu Godzilla Król Potworów, a na samym dole w rogu logo producenta, czyli firmę Jakks Pacific. Za to u góry w prawym rogu dostrzeżesz oznaczenie mówiące nam, że długość figurki mierzona od głowy do końca ogona wynosi pięćdziesiąt jeden centymetrów. Ale to sprawdzimy już za chwilę. Tutaj warto dodać, że figurka nie ma u góry żadnej osłony, dlatego warto sprawdzić przed zakupem, czy figurka nie jest uszkodzona. Na odwrocie zobaczymy zdjęcie przedstawiające nam tą figurkę oraz dodatkowe oznaczenie co do długości oraz to, że figurka jest ruchoma, a mianowicie ma ruchome ręce oraz nogi, ale to też pokażę Wam w dalszej części tej recenzji. Myślę, że pora otworzyć i zobaczyć, jak król potworów prezentuje się bez opakowania. Po wyjęciu figurki z opakowania otrzymujemy ogon w dwóch częściach, a więc postaram się szybko złożyć to poza kadrem i za chwilę do Ciebie wracam.
Wielkość figurki Godzilli po złożeniu robi naprawdę ogromne wrażenie, ale sprawdźmy teraz, czy producenci nas nie okłamali odnośnie jej wielkości. Zacznijmy od mierzenia wysokości. Wysokość wynosi trzydzieści centymetrów. Natomiast jeśli chodzi o długość mierzoną od głowy do końca ogona, to rzeczywiście pięćdziesiąt jeden centymetrów, a więc wszystko się zgadza. Dla porównania pokażę Ci dwie inne figurki. Pierwsza to żołnierz z klocków Cobi, a druga to Punisher z serii Marvel Legends. Jak widzisz, te dwie figurki przy Godzilli wyglądają jak dwie niewinne zabaweczki. Co do akcesoriów w tym zestawie, tutaj ich nie uświadczymy. Ale czy Godzilla tak naprawdę potrzebuje jakichś akcesoriów? Na pewno atomowy promień, który wystrzeliwuje z pyska, byłby tutaj miłym dodatkiem. Ale czy koniecznym? Zdecyduj sam i daj znać w komentarzu. Figurka Godzilli jest również bardzo bogata w detale. Zaczynając od głowy, możesz zauważyć bardzo ładnie odwzorowane żółte oczy, wielkie białe zęby oraz różowy język. Poza tym warto też zwrócić uwagę na delikatny weathering na klatce piersiowej oraz brzuchu. Poza tym kolorystyka figurki jest już jednolita. Pewnie zauważyłeś te dziurki tutaj. Są to dziurki po śrubkach. Niestety producenci nam tego bardziej nie zamaskowali, a szkoda, troszeczkę rzuca się to w oczy. Raczej będę musiał wyeksponować Godzillę od lewej strony. Dodatkowo mamy bardzo ładnie odwzorowany grzbiet, który został wykonany z miękkiej gumy, także nie powinno zrobić to nikomu krzywdy. Cała skóra i łuski zostały tutaj naniesione bardzo ładnie i to na całej figurce. Mamy dodatkowo wielkie pazury na nogach oraz bardzo ładnie odwzorowane łapy. Więc detale przy tej wielkiej figurce naprawdę wypadają na plus. W naszej recenzji dotrwaliśmy do momentu, w którym powinienem pokazać Ci pozowalność tej figurki, ale już na wstępie powiem, że jest jej tutaj bardzo mało. Zaczynając od ramion, ramiona możemy unieść maksymalnie tyle do góry oraz opuścić w dół. Oba ramiona działają tak samo. Poza tym mamy jeszcze ruchome nogi. Dzięki temu możemy odchylić nogi tyle do tyłu oraz unieść maksymalnie tyle do góry. Poza tym do ruchomych elementów możemy zaliczyć jeszcze ten składany ogon. Właśnie dzięki temu, że był składany, pozwala nam na delikatną rotację. Poza tymi elementami nie ma tutaj więcej ruchomych punktów. Czego mi zabrakło? Na pewno ruchomej głowy, abyśmy mogli nią obracać na boki oraz na przykład unosić ją do góry. Wtedy w przypadku, gdybyśmy dostali dodatkowo atomowy oddech Godzilli, moglibyśmy odtworzyć scenę z filmu, kiedy Godzilla wystrzeliwuje promień w powietrze.
Poza tym przydałaby się ruchoma żuchwa. Tego niestety też tutaj nie uświadczymy. Miłym dodatkiem byłoby też jakiś ruchomy element w ogonie, abyśmy mogli nim unosić do góry oraz na dół. Ale niestety ta figurka bardziej przypomina statuetkę i kiedy ustawimy ją w jednej pozie, nie zrobimy z nią nic więcej. Tutaj wypada to na delikatny minus. Czy ta figurka zasługuje na miano króla potworów? Pod względem wielkości, detali i malowania zdecydowanie tak. Natomiast słaba pozowalność, jak i brak jakichkolwiek akcesoriów to minusy, obok których nie można przejść obojętnie. Wszystko zależy od tego, czego wymagamy od figurek, które kupujemy, ponieważ jeżeli zależy nam na figurce Godzilli w pełni pozowalnej oraz z akcesoriami, to nasz wybór powinien paść na figurkę od neca. Natomiast mi zależało, aby moja figurka po prostu była wielka. Jak widać, cel został osiągnięty, bo figurka ledwo mieści mi się w kadrze. A poza tym i tak będzie tylko stała na półce i cieszyła oko. Co do oceny końcowej, to daję Godzilli osiem na dziesięć i zdecydowanie ją polecam. A ty zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!